Gromda T V, a razem z nami prezes Gromdy. No to była naprawdę fajna gala, ekscytująca, mnóstwo nokautów, chyba tego możemy oczekiwać właśnie po Gromdzie i to do dzisiejsza gala dostarczyła.
Witam serdecznie, dobry wieczór. No na pewno tak, spodziewaliśmy się emocji, te emocje były, wiadomo, powoli się rozkręcaliśmy, te, te walki początkowe były, były różne, ale na pewno były emocje dla takiego zwykłego kibica, który, który ogląda Gromdę, na pewno, na pewno się podobało, bo wiadomo, szybkie nokauty, szybkie, szybkie poddania i, i to było dobre. Rozpędzaliśmy się, się powolutku, powolutku i myślę, że w końcowym rozrachunku naprawdę było, było świetnie. Tutaj wszyscy mówią, gratulują, że to jest, była jedna z najlepszych, najlepszych gromd. Ja nie wiem, ja po prostu na spokojnie to, to postaram się ocenić, ale, ale moim zdaniem kibice powinni być zadowoleni.
Te nokauty Balboy i nokaut Don Diego chyba będą już na zawsze w highlightsach, bo, bo to było naprawdę coś do oglądania. Czy oni są teraz na kursie kolizyjnym i czy dojdzie do tego rewanżu?
Ja powiem tak, na pewno to są czołowi zawodnicy Gromdy. Mateusz Kubiszyn jest niekwestionowanym mistrzem, obronił pas, obronił pas, gdzie zawsze wiadomo, zdobyć pas, a obronić pas to jest dwie różne sprawy. Mateusz to zrobił, gratulacje dla niego. Balboa zrobił szybką robotę i myślę, że, że teraz już, tak jak ja powtarzam, że Federacja Gromda jest naprawdę silna, to, no to widzieliśmy, co, co zrobił Balboa z Sewyczem. Dlatego myślę, że tutaj, tutaj federacja, Federacja Gromda rośnie w siłę, zawodnicy rosną w siłę. Myślę, że paru, paru zawodników też możemy, możemy tutaj wyróżnić, a czy wyróżnić, przepraszam, ja nie będę tutaj mówił nazwisk, bo wiadomo, że, że jak prezes mówi nazwiska, to już później jest tak, o, prezes powiedział, to na pewno jest zadowolony. Dlatego ja jestem, ja jestem tak naprawdę wymagający i tutaj nie będę mówił, ale my, mam, mam parę nazwisk, gdzie po prostu mam pomysł na nich, mam pomysł na promocję i mam nadzieję, mam nadzieję, że w przyszłych galach ich zobaczymy.
Ale na pewno Kapo i Słomka zasłużyli na pochwałę, bo tyle, co oddali serca w ringu, to właśnie tego byśmy oczekiwali jako fani, tylko o to możemy prosić.
I ja zawsze, zawsze to mówię, że nie najważniejszy jest wynik, najważniejszy jest zostawienie charakteru, serca w tym ringu i myślę, że tutaj Kapo i Słomka pokazała, przede wszystkim Kapo. Dla, tutaj wielkie gratulacje dla obydwu chłopaków, bo, bo zostawili serce, mega zajebista walka. Takiej walki dawno, dawno nie było i tutaj mówię, no Kapo, Kapo dał to, co, na co czekaliśmy. Ja mówiłem w studio, że, że po prostu tutaj werdykt jest nieważny, to jest ważna walka i, i tej wola walki. Tutaj, tutaj cały czas była walka, walka do końca i gratuluję chłopakom. Ja myślę, że dla, tej, dla tych chłopaków się bonus na pewno należy i na pewno bonus dostaną.
Nie tylko ja, wielu kibiców myślało, że Popkowi dacie kogoś łatwego, ale daliście mu mistrza walk na gołe pięści, daliście mu solidnego chuligana, który pokazał, że jest profesjonalistą. Popkowi nie udało się wygrać, jakby prezes skomentował tą walkę.
No wiadomo, że chcieliśmy dać Popkowi zawodnika, który, który po prostu będzie na miarę, na miarę, a tutaj się okazało, że, że, że Korsu, Korsu wyszedł, wiadomo, to jest ulicznik, zawodnik niepokonany na gołe pięści, wyszedł, zrobił robotę. Ja, ja miałem nadzieję, że, że, że będzie jakaś niespodzianka, po cichu sobie tak liczyłem, że po prostu Popek wygra, ale tutaj nie oszukujmy się, no wiadomo, że tutaj młodość i, i doświadczenie wygrało, ale, ale zobaczmy to, ja cały czas też powtarzam, Że szacunek dla, dla tego Pawła naszego, który po prostu wyszedł do tego ringu Gromdy, bo każdy zawodnik, który wychodzi do ringu Gromdy, to już jest wygrany. A w przypadku Pawła jeszcze było to, to podwójna wygrana, bo myślę, że, że te przygotowania, no wiadomo, że dzisiaj walki nie wygrał, ale przygotowania poszły nie na marne, na pewno, na pewno wyglądał, wyglądał świeżo, wyglądał świetnie, wyglądał wypoczęty. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Rozmawiałem z nim po, po walce, mówi, że trafił mnie. Ja powiem szczerze, nie widziałem powtórek, ale teraz jak w studio byłem, to te powtórki widziałem, było, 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 był ten cios na brodę, no i wiadomo, że, że, że Popek, Popek nie wstał, no ale mówię, no tutaj nie ma coś, co się załamywać. Tutaj ten Paweł chciał zrobić coś dla Gromdy, coś dla siebie i myślę, że to, co obiecywał na początku, jak zaczynaliśmy współpracę, to zrobił. Dlatego, dlatego tutaj nie chodziło o żadne pieniądze, o nic. Myślę, że po prostu Paweł wygrał to psychicz-, psychicznie i nawet to, że wyszedł do tego ringu. Dlatego dla niego szacunek za to. Gratulacje dla Korsu. Wi- wiadomo, że, że, że stało się jak się stało, wiadomo, że pewnie, pewnie dla nas, dla nas i, i dla wszystkich by było lepiej, żeby wygrał Paweł, ale tutaj po prostu wygrał lepszy tego dnia i myślę, że tutaj Pawła bym jeszcze nie skreślał.
Ciężko się patrzy, kiedy kolega, można powiedzieć chyba kolega, współpracownik wychodzi do ringu, bo niby prezes tutaj zna wszystkich, ale jednak chyba ta relacja z Pawłem, z Popkiem jest trochę inna.
No tak, wiadomo, że tutaj ja byłem sercem za Pawłem i po prostu Paweł coś robił, robił dla nas i, i robi cały czas i my robimy też dla Pawła i, i myślę, że no, no wiadomo, że, że tutaj serce biło za Pawłem, na pewno, na pewno wróciły te emocje, obudziły się we mnie i po prostu bardzo mu kibicowałem, no a skończyło się jak się skończyło, ale mówię, no tutaj jest Paweł wygrany, ja bym, ja bym nie narzekał, dlatego, dlatego no to jest walka, to są gołe pięści, tu jeden cios, no i właśnie w tej walce zadecydował jeden cios, dlatego, dlatego spokojnie tutaj Paweł, Paweł pewnie, tak jak to się mówi, wróci silniejszy, on już wygrał to, że wchodził do ringu Gromdy i to jest pewnie dla niego, dla niego najważniejsze, dla mnie, dla mnie tak samo, dlatego a werdykt już jest drugorzędny, tak jak powtarzam.
Grupa Tymex ostatnio świętowała dziesięć lat. Czy możemy liczyć na to, że Gromda też będzie tak długowieczna i tylko będzie się rozwijała i rosła?
No słuchaj, no widać, że, że to dobrze idzie, dlatego, dlatego tutaj chciałbym podziękować wszystkim współpracownikom, tobie, tobie, Pawłowi, menadżerowi projektu, który, który tak naprawdę wszystko ze mną konsultuje, tworzy i, i te, cały czas się nakręcamy, to robimy. Myślę, że tutaj to jest najważniejsze. Tutaj Marcel, wiadomo, cała ekipa, dlatego z tego miejsca wszystkim dziękuję, bo to też i, i wy zasługujecie na to, nie tylko, nie tylko ja, nie, nie tylko ja. Dlatego, dlatego mówię, no tutaj cała ekipa Gromdy jest warta, gotowa do działania i myślę, że tak jak, jak, jak mówisz, na pewno to będziemy chcieli tworzyć, działać, żeby to trwało trwało jak najdłużej i myślę, że, że to się ziści, że, że będziemy jeszcze się cieszyć Gromdami, Gromdami i myślę, że to idzie w dobrą stronę.
Szpilkę poprosiłem o wyróżnienie jakiegoś zawodnika, wyróżnił Gorilę. Jakie są plany dla tego zawodnika? Bo on gabarytami nie jest największy, ale cały czas robi robotę, więc chyba trzeba będzie go krzyżować z tymi najlepszymi.
Powiem szczerze, że, że Gorilli jest taka duża agresja i, i myślę, że, że tutaj naprawdę świetnie się zapowiada. Myślę, że to jest taki to kolejny zawodnik, który może dawać dobre i świetne walki. Ja mam, ja mam w głowie już parę, parę zestawień, czy to dla Gorilli, czy dla innych zawodników, którzy walczyli na tej Gromdzie, ale mówię, no dzisiaj się musimy cieszyć tym, co po prostu mamy, że po prostu gala się odbyła i była świetna. Tutaj tyle gratulacji, co ja dostałem, co ja dostałem przy tej gali, no to mówię, myślę, że przy żadnej jeszcze tak nie było.
Nie wiem, czym to było spowodowane, czy tym, że to była jubileuszowa i takie świetne zestawienia, czy po prostu tak naprawdę kibicom się podobało. Dlatego myślę, że, że kibice, kibice, którzy są z nami, są z nami na dobre i na złe i czy czasami się zdarzy, że jest troszkę słabsza, troszkę lepsza gala, to myślę, że tam tutaj wybaczają i, i idą dalej, bo wiadomo, że Gromda jest jedna, niepowtarzalna i, i myślę, że, że drugiej takiej nie będzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Gromda piętnaście. Podziemny krąg już pierwszego grudnia. Kup pay-per-view i oglądaj na gromda kropka T V.